Cześć, nazywam się Norbert Kilen i chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co tak naprawdę oznacza content marketing w ujęciu, w którym my się nim zajmujemy. Po pierwsze, content marketing ma co najmniej kilka definicji względem siebie konkurencyjnych. Najbardziej powszechna, popularna mówi o tym, że content marketing to są działania polegające na wytwarzaniu treści atrakcyjnych dla odbiorcy i zyskiwanie przez to jego uwagi, atencji, a może też i wspieranie sprzedaży. Podejście do content marketingu oczywiście bardzo różni się w zależności od tego, kto się tym content marketingiem zajmuje. I tak w agencjach reklamowych content marketing bywa rozumiany jako odpowiedź na najbardziej palący, ważny problem w ogóle świata reklamy, czyli odpowiedź na pytanie, jak stworzyć reklamy, które ludzie będą sami chcieli oglądać. I dlatego powstają spoty z Van Dammem jadącym na ciężarówkach Volvo, wirusowe filmy czy całe seriale opowiadające jakieś historie z wplecionym produktem czy, czy marką. Dużo bliższe nam jako agencji jest podejście S E O, czyli podejście takie, gdzie treści, które wytwarzamy, mają służyć odpowiedziom na konkretne pytania naszych odbiorców czy konsumentów i w, w którym walczymy o widoczność tych treści, czy to są artykuły, czy filmy wideo, infografiki, o widoczność tych treści w wynikach wyszukiwania. No ale jest też równie uprawnione podejście social mediowe, czyli wytwarzanie angażujących treści po to, żeby publikować je w kanałach własnych na Facebooku, na LinkedInie, na Twitterze i to robimy dla wielu marek z bardzo dużą intensywnością. Oczywiście te trzy mm, sposoby podejścia i patrzenia na content marketing nie wyczerpują listy wszystkich możliwych podejść do tego tematu, bo działania P R-owe również można podciągać pod hasło content marketing. Nawet agencje eventowe mówią, że zajmują się content marketingiem i w pewnym sensie być może mają rację. To, co uważam za najistotniejsze, to są dwie unikalne cechy content marketingu. Jedna z tych cech to jest fakt, że content marketerzy nie koncentrują się na tym, co chcą powiedzieć, wykrzyczeć konsumentowi, tylko raczej wychodzą od jego zainteresowań, od tego, co przedstawia, jaka treść będzie przedstawiać dla niego wartość. I dopiero później zastanawiają się, jak wpleść w to istotne brandowo czy produktowo przekazy. Natomiast drugi, drugi taki kluczowy element content marketingu to jest to, że on pozwala dotrzeć do odbiorców na różnym etapie ich relacji z marką czy firmą i zaspokoić charakterystyczne dla tych etapów potrzeby. Czyli daje odpowiedź, kiedy konsument szuka dopiero kategorii rozwiązań, daje odpowiedź, kiedy porównuje konkurencyjne marki, daje odpowiedź, kiedy zastanawia się, jakie czynniki wziąć pod uwagę i daje wreszcie odpowiedź, oczywiście, tak jak na tym, na tym ostatnim etapie, czyli daje odpowiedź, jak kupić, jak dokonać tego zakupu w jakiś najlepszy dla siebie sposób. Jeżeli zastanawiasz się, co Ty mógłbyś zrobić w swojej firmie w obszarze content marketingu, jak wykorzystać content marketing do tego, żeby pozyskiwać więcej klientów czy zwiększyć sprzedaż, po prostu skontaktuj się z nami. Chętnie Ci w tym pomożemy.